Co oznacza opis w kapilaroskopii mikroangiopatia niespecyficzna? Badanie kapilaroskopowe wałów paznokciowych ma największe znaczenie u osób, u których podejrzewamy chorobę układową tkanki łącznej z występowaniem objawu Raynaud. Jest to badanie, o którym opowiadałem w podcaście pod tytułem Co to jest kapilaroskopia i kiedy należy ją wykonać. W tym nagraniu opowiem Państwu, co oznacza termin mikroangiopatia niespecyficzna. Ja nazywam się Mikołaj Kamiński i jestem lekarzem w trakcie specjalizacji z reumatologii. Przypominam, że ten podcast ma charakter edukacyjny, a każdy przypadek powinien być interpretowany indywidualnie przez lekarza. Głównym celem badania kapilaroskopowego jest identyfikacja zmian charakterystycznych dla twardziny układowej lub wzoru twardzinopodobnego. Poza tym opisy kapilaroskopowe mogą zawierać opis w stylu prawidłowy obraz kapilaroskopowy lub mikroangiopatia niespecyficzna. Ten ostatni opis jest szczególnie częsty. Mikroangiopatia niespecyficzna oznacza, że występują u pacjenta np. poszerzone pętle naczyń krwionośnych albo naczynia o nietypowym kształcie. Mogą też występować wynaczynienia, to jest widzimy wykrzepniętą krew poza naczyniem. Ta wykrzepnięta krew poza naczyniem może być związana np. z urazem palca, zwłaszcza przy pracy fizycznej, bądź częściej wynaczynienia występują w takich chorobach, jak np. zespół antyfosfolipidowy. Jednakże opis mikroangiopatia niespecyficzna w praktyce nie ma dużego znaczenia dla podejmowania dalszych decyzji klinicznych. Ważne jest, że nie jest to wzór charakterystyczny dla twardziny układowej. Wprawdzie istnieją doniesienia, że u osób z objawem Raynaud, zwłaszcza jeśli występują u tych osób przeciwciała przeciwjądrowe, czyli ANA, to występowanie licznych naczyń poszerzonych może być etapem poprzedzającym wystąpienie megakapilar, czyli bardzo dużych naczyń wału paznokciowego charakterystycznych dla twardziny układowej. Jednakże są to doniesienia z prowadzonych badań i w większości przypadków nie wpływa to na wdrożenie leczenia. Zatem, jeśli u Państwa w opisie kapilaroskopowym dermatolog albo reumatolog opisał mikroangiopatię niespecyficzną, to nie znaczy to, że Państwo chorują na chorobę naczyń krwionośnych, tylko że jest to obraz niespecyficzny, różniący się od normalnego obrazu w kapilaroskopii. Ale nadal jest to traktowane jako częsta sytuacja kliniczna i można nawet potraktować ten obraz kapilaroskopowy jako wariant normy. Zapraszam do lajkowania i subskrybowania kanału i do usłyszenia w następnym podcaście.